Twoja narzeczona coś wsypała do wina, powiedział biedny chłopiec, a milioner przestał się śmiać. Nie zapomnij napisać w komentarzu, z jakiego kraju nas oglądasz. W eleganckiej restauracji pod gołym niebem atmosfera wydawała się idealna. Stoły nakryte nieskazitelnymi białymi obrusami, kieliszki lśniące w ciepłym świetle lamp i cichy szmer ekskluzywnych rozmów wśród gości. Mężczyzna w nienagannym garniturze, pewny siebie, śmiał się, unosząc kieliszek. Naprzeciw niego siedział skromny chłopiec w prostej koszuli, patrzący szeroko otwartymi oczami, jakby widział coś, co inni woleli ignorować. Chłopiec głosem drżącym, lecz stanowczym wskazał bezpośrednio na kieliszek milionera i zawołał: Twoja narzeczona coś wsypała do wina. Przy stole zapadła cisza. Młoda kobieta w białej sukni i perłowym naszyjniku zesztywniała, starając się utrzymać uśmiech, który jednak powoli się załamywał, podczas gdy mężczyzna wydał wymuszony śmiech, przekonany, że to brednie. Ale niewinna i zrozpaczona twarz chłopca nie pozostawiała miejsca na wątpliwości. On widział coś, czego nikt inny nie chciał przyznać. Chłopcze, co to za bzdury? Powiedział milioner, opuszczając kieliszek na chwilę i patrząc chłodno. Wiesz, ile kosztuje ta kolacja? Nie psuj jej swoimi wymysłami. Kobieta obok odezwała się łagodnym, wyrachowanym tonem. Zignoruj go, kochanie, to pewnie tylko sierota szukająca uwagi. Ale w jej oczach mignął cień niepokoju, którego chłopiec nie przegapił. Przełknął ślinę, cofnął się krok, ale się nie poddał. Widziałem to, proszę pana. Kiedy poszedł pan do łazienki, ona wyjęła coś z torebki i wsypała do pańskiego kieliszka. Nie kłamie. Kobieta pobladła, jej ręka drżała pod stołem. Milioner, wyraźnie zirytowany, bębnił palcami w obrus. I niby mam uwierzyć jakimś bredniom smarkacza, a nie kobiecie, którą kocham? Odparł wyzywająco. Wokół stołu rozszedł się szmer. Goście z sąsiednich stolików odwracali ukradkiem głowy, udając obojętność, lecz wsłuchując się w każde słowo. Chłopiec, powstrzymując łzy, nalegał. Nie chcę nic od pana. Tylko proszę, żeby pan nie pił. Przysięgam na moją mamę. Napięcie rosło, a milioner, nie mogąc znieść upokorzenia, zacisnął mocniej dłoń na kieliszku, jakby jego duma była cięższa od wszelkich ostrzeżeń. Kobieta tymczasem odezwała się, próbując odzyskać kontrolę nad sytuacją. Naprawdę pozwolisz, by obcy zniszczył nasz wieczór? Spytała z lekkim wyrzutem. Kochanie, nie słuchaj go, wypij ze mną toast. Chłopiec pokręcił głową rozpaczliwie i zrobił krok do przodu, wyciągając rękę, jakby chciał wyrwać mu kieliszek. Mężczyzna cofnął go gwałtownie. Dość! Nie masz prawa nam przeszkadzać.
Zapadła nieznośna cisza. Milioner ponownie uniósł kieliszek, wyzywająco, podczas gdy wszyscy wstrzymali oddech. Chłopiec, głosem złamanym, lecz odważnym, rzucił słowa, które zmroziły obecnych. Jeśli pan to wypije, nie obudzi się pan jutro. Szmer rozlał się po restauracji. Wiele spojrzeń spotkało się w zakłopotaniu. Młoda kobieta spuściła wzrok, niezdolna znieść presji, podczas gdy on uśmiechał się arogancko, przekonany, że to tania manipulacja. W tej chwili napięcie sięgało zenitu. Nikt nie wiedział, czy chłopiec mówi prawdę, czy to desperacki atak. Jedno było pewne. Z każdą sekundą atmosfera stawała się cięższa. Narrator. Jeśli podoba Ci się ta historia, nie zapomnij dać lajka, zasubskrybować i napisać w komentarzu, co o niej sądzisz. Kamera zatrzymałaby się na obrazie mężczyzny z kieliszkiem zawieszonym w połowie drogi do ust, podczas gdy oczy chłopca błagały, by się zatrzymał. Kobieta wreszcie uniosła wzrok i lodowatym tonem powiedziała: Jeśli mi ufasz, wypij to. Milioner, wciąż uśmiechnięty, ale z lekkim drżeniem ręki, powoli zbliżał kieliszek do ust. Nie! Krzyknął chłopiec. W tym momencie wszyscy w restauracji poczuli, że coś się wydarzy. Ale tuż przed łykiem drobny szczegół na twarzy kobiety zmienił wszystko. Lekki, krzywy uśmiech, który dostrzegł tylko chłopiec. I wtedy skończył się spokój. Milioner z kieliszkiem przy ustach zauważył dziwny wyraz twarzy narzeczonej. Sekunda wystarczyła, by zasiać w jego umyśle niszczącą wątpliwość. A jednak presja, by okazać się niewzruszonym wobec wszystkich, ważyła więcej niż ostrzeżenie biednego dziecka. Goście wpatrywali się z napięciem. Jedni z ciekawością, inni ze szczerym niepokojem. Chłopiec, zdesperowany, rzucił się w stronę stołu. Chłopiec próbował wyrwać kieliszek z jego dłoni, ale mężczyzna odepchnął go brutalnie, wywołując westchnienie obecnych. Kieliszek zabrzęczał, a ciemna kropla spadła na biały obrus jak plama, której nie da się zignorować. Kobieta, próbując się opanować, uniosła dumnie podbródek. Co za żałosny spektakl, wyszeptała z pogardą. Widzisz, do czego prowadzi słuchanie ulicznych smarkaczy. Chłopiec z oczami pełnymi łez podniósł się z podłogi i krzyknął z całych sił: Jeśli pan umrze, to będzie pana wina, nie moja. Szmer publiczności narastał. Kilku klientów wstało niepewnie, nie wiedząc, czego są świadkami. Milioner przełknął ślinę. Już się nie śmiał, a jego wzrok wędrował między kieliszkiem a lodowatym obliczem narzeczonej. Starszy mężczyzna od innego stołu, ubrany skromnie, lecz z donośnym głosem, wstał, by poprzeć chłopca. Proszę pana, ja też to widziałem. Ona wyjęła coś z torebki. Myślałem, że to perfumy albo drobiazg, ale teraz wszystko ma sens. Kobieta od razu pobladła. Jej dłonie drżały, choć wciąż próbowała się uśmiechać. Naprawdę uwierzycie dwóm obcym zamiast mnie? Odparła oburzona, ale jej ton zdradzał, że maska właśnie pęka.
Cisza, która zapadła, była bardziej oskarżycielska niż jakiekolwiek słowa. Milioner powoli odłożył kieliszek na stół, jakby szkło ważyło tony. Jego spojrzenie stwardniało, gdy patrzył na swoją narzeczoną. Powiedz mi prawdę, wyszeptał cicho, lecz z wściekłością w głosie. Co zrobiłaś? Kobieta próbowała się zbliżyć, musnęła jego ramię, ale on odepchnął ją gwałtownie. Jesteś śmieszny, skoro mi nie ufasz, powiedziała, lecz w jej oczach był strach. Chłopiec wciąż stał twardo, oddychając ciężko, a cała restauracja wstrzymała oddech. Wtedy nerwowy kelner podszedł ostrożnie. Proszę pana, jeśli pan chce, mogę zanieść kieliszek do kuchni na badanie. Mamy detektor chemiczny. To procedura bezpieczeństwa. Słowa te spadły jak grom. Kobieta gwałtownie zaprzeczyła, niemal krzycząc: to absurd! Nie pozwólcie na to! Ale jej reakcja tylko potwierdziła podejrzenia. Milioner ze zaciśniętą szczęką podał kieliszek kelnerowi. Następne minuty były wiecznością, każda sekunda dłużyła się w napięciu. W końcu kelner wrócił, blady, z drżącym głosem. Proszę pana, znaleźliśmy ślady substancji, której nie powinno tam być. To nie jest czyste wino. Restauracja wybuchła szeptami i okrzykami. Milioner zerwał się gwałtownie, wściekłość i zdrada malowały się na jego twarzy. Co do diabła chciałaś mi zrobić? Krzyknął do swojej narzeczonej. Ona nie mogła utrzymać spojrzenia, spuściła głowę, pokonana. Chłopiec po raz pierwszy poczuł, że ktoś go wysłuchał, że prawda wyszła na jaw. Kobieta rozpłakała się, bełkocząc wymówki. Nie chciałam cię zabić, tylko chciałam cię przestraszyć, żebyś mnie nie zostawił. Bałam się stracić wszystko. Ale jej słowa nie znalazły współczucia, tylko pogardę w spojrzeniach otaczających ją ludzi. Milioner rozkazał, by ją odsunąć. Jego głos dudnił bólem i godnością. Chciałaś mojej śmierci, a masz czelność mówić o miłości? Nie chcę cię już nigdy więcej widzieć. Dwóch ochroniarzy restauracji podeszło, by ją odprowadzić, podczas gdy ona daremnie próbowała się bronić. Starszy mężczyzna, który wcześniej interweniował, pochylił się ku chłopcu i powiedział głośno, tak by wszyscy usłyszeli: twoja odwaga uratowała dziś życie. Nigdy nie wątp w to, co widzisz własnymi oczami. Ludzie zaczęli bić brawo, cicho, nie jak na widowisku, ale jak przy szczerym uznaniu. Poruszony milioner uklęknął przed chłopcem i powiedział: ocaliłeś mnie i nie wiem, jak ci podziękować. Nikt wcześniej nie miał odwagi mi się sprzeciwić. Ze łzami w oczach chłopiec odpowiedział: chciałem tylko, żeby mnie pan posłuchał. Moja mama zawsze mnie uczyła, że mówienie prawdy jest najważniejsze, nawet gdy nikt nie chce jej słyszeć. Milioner objął go mocno, burząc mur klas i uprzedzeń, który ich dzielił. Spojrzał wokół i oznajmił: Dziś nauczyłem się, że życie może zmienić się w jednej chwili i że czasem najskromniejszy głos jest jedynym, który mówi prawdę. Nigdy nie wiesz, kto kryje się za maską. Pozory mogą mylić, ale szacunek i godność zawsze muszą być nienegocjowalne.